Jeśli chodzi o materiały edukacyjne w Squaberze, trzeba zacząć od tego, co de facto widzimy w menu głównym. Warto wskazać, że jeśli sobie wejdziecie w zakładkę strategie i okazje, to macie tutaj coś takiego jak materiały do pobrania. Tu na przykład strategia Squabera, gdzie jest wyjaśniona cała strategia szczytów I D N, stref popytu. Dwa też, że są nasze P D F-y, jak na przykład New Connect, akcje na inflację, czy też materiały z InvestDaya, czyli te nasze portfele, które tam dla Was opracowaliśmy. Dodatkowo możecie w tym miejscu też zgłosić walor do analizy, analizy przeprowadzanej w ramach naszego Q and A, tak, w ramach nagrań Marcina, nagrań moich. Tutaj też możecie bezpośrednio trafić do tego formularza, gdzie się zgłasza te spółki, te pytania, które Was interesują, z poziomu prawnego, prawego górnego rogu Squabera, gdzie macie taką ikonkę Q and A, no a także tutaj rozpiskę, jakie standardowo materiały w ciągu tygodnia się od nas pojawiają. Dalej zakładka edukacja, no i z tej perspektywy, z tego poziomu możecie przejść bezpośrednio do serwisu edukacyjnego, a więc edukacja kropka squaber kropka com. Gdy Was tam przerzuci, no to prawdopodobnie zostaniecie od razu przekierowani na jakiś najbliższy webinar, który wkrótce się będzie odbywać. No a oprócz tego w tej zakładce możemy znaleźć coś takiego jak najważniejsze nagrania. To myślę, że wiele osób pomija, a warto sobie w to kliknąć, ponieważ jest utworzona taka mała strona na naszym blogu, gdzie są wyselekcjonowane takie najważniejsze naszym zdaniem nagrania, które jakiś czas temu przeprowadziliśmy, webinaria generalnie, które pokazują no, takie najbardziej elementarne kwestie związane z inwestycjami. Jeśli tu sobie klikniecie w jakiś tytuł, no to przeniesie Was do tego miejsca, gdzie macie prowadzącego opis, no i kluczowe rzeczy, jakie zostały omówione na tym nagraniu, przycisk też, który będzie przekierowywać, przekierowywać Was bezpośrednio do tego nagrania. Dalej są kwestie takie jak no to, co będziemy za chwilę omawiać, czyli podział na materiały darmowe, premium, pakiet edukacyjny oraz warsztaty specjalne. Z tego poziomu możecie bezpośrednio przeskoczyć do tych kursów, które są dostępne normalnie na edukacji, a które będę zaraz Wam pokazywać. Na sam koniec warto wskazać, że jest taka zakładka jak webinaria, gdzie jeśli sobie klikniecie w odpowiedni, w odpowiedni interesujący Was cykl webinariów, to przeniesie Was do najbliższego spotkania, które jest zaplanowane, ale które się jeszcze nie odbyło, tak? Więc jeśli klikniecie sobie tu na przykład przed otwarciem rynków z Marcinem Tuszkiewiczem, to przyniesie Was do najbliższego spotkania zaplanowanego na niedzielę na dwudziestą pierwszą czterdzieści pięć, no i tam będzie guzik do tego, żeby się na tego webinara zapisać. Przechodząc już natomiast do tego, jak to wygląda na tej naszej platformie edukacyjnej, to co warto wskazać już na samym wstępie, to elementarna kwestia. Otóż jeśli jako użytkownicy premium nie możecie się zapisać na jakieś spotkanie, nie ma tego tutaj żółtego guzika, albo nie ma żółtego guzika z napisem dołącz, albo jeśli odtwarzacie sobie jakieś nagranie, do którego powinniście mieć dostęp, ale one trwa tylko pięć minut, czy tam ewentualnie dziesięć minut, no to musicie się upewnić, że na pewno tu jesteście zalogowani, że tu właśnie w tym lewym górnym rogu widnieje wasz login ze Squabera. Jeśli nie widnieje, to się trzeba zalogować, a jeśli widnieje, a mimo to te nagranie wam nie chodzi, no to wtedy warto się po prostu przelogować. Przy okazji warto się też upewnić, że przy przelogowaniu logujecie się też na właściwe konto w Squaberze, na te, które na przykład macie z dostępem premium, jako że wiemy, że część użytkowników ma dwa konta w Squaberze z jakiegoś powodu, jedne freemium, jedne premium, no i potem na przykład w przeglądarce sobie zapamiętali dane do logowania do tego konta freemium i się dziwią, dlaczego nie mają na przykład dostępu do tego nagrania, do którego powinni, powinni mieć. Więc tu warto się na pewno zawsze upewnić, że jest dobry, że jest dobry login. Dalej mamy zakładkę z webinariami, a więc to miejsce, gdzie powinno Was od razu przerzucić po przejściu na edukację. Tutaj też są wyszczególnione te typy spotkań, a więc na przykład cykliczne spotkania analityczne to są poniedziałkowe spotkania z Michałem, day tradingowe okazje rynkowe to są spotkania z Bartkiem Śledziem, tak jak teraz tutaj widzicie, jeśli klikniecie sobie w coś takiego, to również przeniesie Was do najbliższego zaplanowanego spotkania. Jeśli chodzi o przeglądanie webinarów, to myślę, że najważniejszą funkcjonalnością, to czego wiele osób szuka, to jest właśnie ta taśma. Ona co prawda nie jest najbardziej ergonomicznym rozwiązaniem i my to będziemy mieli w planach do zmiany na pewno. Natomiast no, trzeba wskazać, że można ją przesuwać w lewo, w prawo i w ten sposób po prostu przechodzić między webinariami. Najłatwiej to robić z doświadczenia, powiem po prostu klikając kolejne webinary i tak sobie przeskakując. W ten sposób w istocie jesteście w stanie dojść do każdego webinara, jaki się u nas odbył w historii. Trzeba pamiętać o tym, że takie nagranie z tego webinara jest zawsze w miejscu, gdzie wcześniej były na niego zapisy. Także jeśli nie jesteście w stanie jakiegoś webinara znaleźć, na przykład też na tej taśmie, po prostu jest to jakiś stary webinar albo nie potraficie tego przesuwać, nie wyświetla wam się to tak, jak powinno, no to zawsze możecie do nas w Squaberze napisać na czacie, my wtedy to dla was wyszukamy i wam damy po prostu linka bezpośredniego, bo tak często jest po prostu też dla was najszybciej. Z innych rzeczy, te materiały, które już są nagrane, które na was czekają, po pierwsze materiały otwarte, do tego zyskują dostęp użytkownicy Squabera niezależnie od tego, czy mają dostęp premium, czy mają dostęp freemium tylko, tak, czyli darmowe konto. To, co warto w tym, w tej zakładce sobie zobaczyć, jeśli ktoś zaczyna, to przede wszystkim Uniwersytet Giełdowy, gdzie no, Michał na ten moment już dwadzieścia pięć lekcji, lekcji opracował, które wprowadzają w tematykę inwestycji na giełdach, a także takie bardzo ciekawe nagranie Marcina z InvestCuffsów sprzed no już dwóch lat, gdzie Marcin omawia, no, jak zarządzać kapitałem, jak na przykład policzyć, ile akcji kupić, żeby nie przekroczyć jakiejś dopuszczalnej straty, którą sobie założyliśmy. Dużo osób tego też często szuka i nas pyta o to, jak, jak obliczyć to, ile akcji rzeczywiście należałoby kupić, żeby na przykład nie stracić więcej niż jeden procent portfela, dwa procent portfela przy założeniu danego stop lossa. Tutaj właśnie Marcin to omawia.
Dalej mamy materiały premium, czyli to, co dostajecie w dostępie, kiedy macie u nas dostęp premium w Squaberze. Dopóki jest u nas premium w Squaberze, dopóty możecie to oglądać bez limitów, tak samo jak webinaria. Webinaria możecie odtwarzać, brać w nich udział tak długo, jak macie u nas dostęp premium. Tu są takie nowe szkolenia, które dodaliśmy z Investio, które jakiś czas temu zamknęliśmy. Wcześniej były te szkolenia płatne, teraz Wam udostępniliśmy je w ramach właśnie materiałów dostępnych bez dodatkowych płatności, w ramach dostępu premium. I pamiętajcie o tym, że nie jest ważne, czy macie u nas premium na trzydzieści dni, na rok, czy w ogóle Wam zostały dwa trzy dni do końca dostępu. Dopóki macie u nas dostęp, macie po prostu dostęp do tych właśnie tutaj nagrań. Myślę, że przede wszystkim warto sobie zwrócić uwagę na inwestowanie na rynku akcji poprzez Equity C F D, no bo jako że Squaber się też rozwija w tym kierunku indeksów giełdowych, giełd zagranicznych, surowców, no to ten temat kontraktów C F D jest coraz mocniej eksponowany, coraz mocniej ludzie tego szukają, także tu jest wprowadzenie właśnie do Equity C F D. No a jeśli chodzi o materiały darmowe, to tutaj na przykład też warto wskazać, że macie coś takiego jak inwestowanie z dźwignią finansową, czyli też wprowadzenie do tego, jak działają w istocie instrumenty lewarowane. Kolejny poziom to jest pakiet edukacyjny. No i pakiet edukacyjny to jest coś dodatkowego, coś, co wymaga dodatkowego wykupienia, tak? Jeśli macie tylko do na, u nas dostęp premium w Squaberze, to normalnie nie macie do tego dostępu. Trzeba to kupić w ramach właśnie pakietu edu-, edukacyjnego, do którego dostęp, do którego kupno jest możliwe przez naszą stronę z ofertami, czyli tam, gdzie znajdujecie te wszystkie aktualne promocje na Squabera. Tu właśnie też możecie to znaleźć, jest taka dedykowana zakładka. No i w tym wypadku ta cena oczywiście co roku może się zmieniać, natomiast obecnie ten pakiet edukacyjny to jest to tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych na rok i wtedy właśnie na rok otrzymujecie nie dość, że dostęp do Squabera Premium, <clears throat> dwa, że tak, tak zwanego Investboxa, a więc pakiet książek, voucher na szkolenia, jeśli byście chcieli wziąć udział na żywo, wyjątkowy notes oraz kubek od nas. Także to jest taki pakiet bonusów, a także dostęp do tych wszystkich materiałów, które jak widzicie, no jest ich tutaj od groma rzeczywiście, tak? Bo mamy i kurs Price Action, mamy budowanie własnych strategii inwestycyjnych, budowanie portfela, aktywne oszczędzanie. No rzeczywiście jest tego bardzo dużo, kontrakty terminowe Michała, więc polecam po prostu sobie po-, to poprzeglądać, bo tutaj są też opisy pododawane, o czym dane, e, szkolenie jest. Natomiast nie musicie się martwić, że coś się same kliknie i będziecie musieli to zakupić. U nas czegoś takiego nie ma, nie ma jakichś takich dziwnych, ukrytych haczyków, więc pamiętajcie też o tym, że wszystko, co u nas kupicie, jest zawsze objęte trzydziestodniową gwarancją satysfakcji. Więc nawet gdybyście się pomylili albo byście stwierdzili, że te materiały jednak nie spełniają waszych potrzeb, możecie do nas napisać i wtedy my bez żadnych formalności oddajemy wam po prostu te pieniądze.
Na sam koniec warsztaty specjalne to jest coś, co jest kompletnie osobno. To nie jest ani w ramach pakietu premium, ani nie jest to w ramach pakietu edukacyjnego. Te materiały, które tu są zawarte, to są te nasze najświeższe, największe szkolenia, dające, można powiedzieć, największą wartość, bo jest tu największa po prostu dawka wiedzy. Jak sobie popatrzycie na przykład na zaawansowane czytanie informacji, no to tu jest aż siedemnaście części. To są materiały, które się wykupuje bezterminowo osobno. Jeśli tu sobie klikniecie w ten guzik, wyjdzie Wam oferta zakupu tego szkolenia i one będzie dostępne już dla Was na zawsze, niezależnie czy macie u nas dostęp premium, czy nie macie tego dostępu. Ono Wam tutaj zostanie, możecie je odtwarzać ile po prostu chcecie. Trzeba też pamiętać o tym, że nie jest tak, że jak teraz macie na przykład dostęp premium do Squabera, no to musicie specjalnie wykupić ten pakiet edukacyjny za kolejne tysiąc trzysta złotych niecałe, żeby zdobyć sobie dostęp tutaj do tych materiałów w ramach pakietu. Otóż jest możliwość rozszerzenia tego pakietu waszego premium na pakiet edukacyjny. Tą ofertę za chwilę Wam też pokażę oraz będzie do niej przekierowanie po naszym webinarze, kiedy go zakończę. Jeśli będziecie potem szukać na przykład tej oferty sobie też za jakiś czas, możecie do nas napisać na czacie, my Wam podeślemy stosowny link. No i w ten sposób będziecie mogli sobie dokupić niejako ten pakiet edukacyjny osobno. Jego czas dostępu będzie lecieć niezależnie od waszego dostępu premium, tak? Czyli jeśli kupicie pakiet edukacyjny bez dostępu do Squabera Premium, to dostaniecie rok dostępu do tych materiałów tutaj, niezależnie od tego, czy premium w Squaberze się już skończyło, czy dalej trwa. I to de facto kończy te materiały, które na ten moment mamy, mamy dla Was przygotowane. Pamiętać, pamiętajcie, że jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości związane z tym, co de facto otrzymujecie, albo jak daną rzecz wykupić, potrzebujecie jakiegoś linku, możecie się zawsze z nami skontaktować w Squaberze, podsyłając po prostu informację, co Was interesuje.